Prezydencie, pan wspomniał, powiedział pan o neurozie. Co pan miał na myśli?
No, śledziliśmy w ostatnich dniach, panie redaktorze, drodzy państwo, próby podważania wyborów prezydenckich. No, podważane były przez osoby, które wywoływały taki no, nie, nie, nieuzasadnione emocje w polskim życiu politycznym i publicznym, szkodząc powadze państwa polskiego. Myślę, że w interesie zarówno pana premiera Donalda Tuska, obecnego rządu, wszystkich środowisk politycznych jest silny mandat prezydenta Polski przy rekordzie frekwencji, przy tak dużej ilości głosów, więc ten margines pewnych zachowań politycznych czy publicystycznych, który obserwowaliśmy, w moim uznaniu jest bardziej zagadnieniem dla specjalistów od medycyny, a nie od systemu polskiej demokracji.
Medycyny?
No, nie, nie traktowałem poważnie tego, co robił jeden z posłów Platformy Obywatelskiej, podważając wynik wyborów i destabilizując system ustrojowy w Polsce.
Panie prezydencie, bo jest jeszcze też inicjatywa pana ministra Bodnara i jakby jego opinia, że ci sędziowie, którzy będą orzekać jutro o ważności wyborów, nie powinni tego robić, że ta sprawa powinna być przeniesiona z Izby Kontroli Nadzwyczajnej do Izby Pracy. Co pan o tym myśli? Może tak byłoby lepiej? Tak ta druga część Polaków, czy ta druga połowa Polaków, te dziesięć milionów, uwierzyłoby bardziej, że te wyniki są prawdziwe.
Czyli rozumiem, że ta druga część wyborców kwestionuje także premierostwo pana premiera Donalda Tuska, bo jak zdaje się, panie redaktorze, drodzy państwo, ta sama Izba podejmowała decyzję w czasie wyborów parlamentarnych i w czasie wyborów do Europarlamentu, więc rozumiem, że to zaciekawienie sytuacją Izby, przypomnę, według Konstytucji to Sąd Najwyższy jest za to odpowiedzialny, a według ustawy o Sądzie Najwyższym ta Izba jest odpowiedzialna za akceptowanie wyników wyborów i ta sama Izba akceptowała wybory parlamentarne i wybory do Europarlamentu, więc zakładam, bo pan redaktor pyta, ja się staram odpowiedzieć, że cała ta część społeczeństwa kwestionuje z jednej strony mandaty naszych europosłów, z drugiej strony premierostwo Donalda Tuska i z trzeciej strony prezydenturę Karola Nawrockiego. Myślę, że to jest droga donikąd.
Ale ciekawą rzecz powiedział były premier Leszek Miller. Nie wiem, czy pan słyszał. On powiedział tak, że gdyby pan był politykiem najwyższej próby, to by pan sam wezwał, zaapelował o przeliczenie powtórne głosów.
No nie, nic, nic, nic do tej pory, panie redaktorze, mnie nie przekonało w tej dyskusji.
Zrobi pan tak?
Ani statystyka nie jest oczywiście przekonująca, ani znajomość wyników wyborów i procedowania tych wyborów przez P K W i Sąd Najwyższy w poprzednich wyborach. Wiemy, że takie rzeczy się zdarzały, więc odpowiadając na pytanie pana redaktora, bezpośrednio na pana premiera Leszka Millera, uznaję, że to nie jest test na przywództwo i tak nie zrobię. To byłby test raczej na odejście od zdrowego rozsądku.
Panie prezydencie, czy pan ma już sto procent, stuprocentowy skład swojej kancelarii?
Mogę tak powiedzieć, że mam dziewięćdziesiąt dziewięć procent swojej kancelarii. Życie polityczne jest bardzo dynamiczne, ale większość ministrów w mojej kancelarii jest już wybrana. Jestem z nimi w stałym kontakcie. Zostały dosłownie kosmetyczne dyskusje, kosmetyczne ustalenia i w kolejnych tygodniach na to musimy akurat jeszcze poczekać.
To kto będzie szefem kancelarii pańskiej?
To jest ten jeden procent, panie redaktorze.
Czy ma pan wątpliwości, czy to będzie pan Przemysław Czarnek?
Jest kilku kandydatów na szefa kancelarii, dokładnie czterech, to mogę zdradzić, to trzech polityków i jedna osoba spoza polityki i myślę, że w ciągu najbliższych dni będę mógł podać szefa swojej kancelarii. To wiąże się oczywiście także z zastępcą szefa kancelarii. Ja patrzę na swoją kancelarię z, z takiej szerszej perspektywy, więc to musi być nie tylko zespół ludzi o konkretnych kompetencjach, umiejętnościach i możliwościach, ale to też musi być jedna drużyna, która będzie ze sobą e, współpracować. Stąd i szef kancelarii, i zastępca szefa kancelarii zostaną podani, myślę, w ciągu dziesięciu dni.
Znamy jedno nazwisko kandydata, Przemysław Czarnek. Może pan podać te trzy pozostałe?
Wstrzymam się jeszcze, panie redaktorze. Te trzy pozostałe nazwiska są ze mną w stałym kontakcie. Zresztą podobnie jak pan profesor Przemysław Czarnek, którego bardzo cenię, który bardzo zaangażował się też w moją kampanię wyborczą, który jest świetnym politykiem, parlamentarzystą, ale to, kto będzie szefem kancelarii, to jeszcze kwestia kilku dni.
Czy to, że został niedawno wiceprezesem PiSu, będzie działać na jego korzyść, czy niekorzyść?
No to duży sukces partyjny, polityczny Przemysława Czarnka. Ja natomiast nie myślę o partii politycznej, nigdy nie byłem członkiem partii politycznej. To duży sukces partyjny Przemysława Czarnka. Gratuluję panu profesorowi zostania wiceprezesem największej partii politycznej w Polsce, ale nie ma to wpływu oczywiście na moje decyzje. Ja buduję kancelarię prezydenta Rzeczpospolitej.
Panie prezydencie, czy będzie, czy ma pan już ministra, który będzie odpowiedzialny za sprawy międzynarodowe?
To mogę panu redaktorowi e, powiedzieć i państwu. Jutro mam spotkanie z sekretarzem generalnym NATO, e, panem Markiem Rutte. Będziemy rozmawiać o przyszłości Polski w Sojuszu Północnoatlantyckim, o oczywiście naszych wspólnych wyzwaniach, o tym, co wydarzyło się niedawno w Hadze. W tej podróży do sekretarza generalnego NATO będzie mi towarzyszył pan Marcin Przydacz, który w kancelarii prezydenta będzie odpowiadał za sprawy międzynarodowe.
Czyli to będzie spotkanie w Brukseli.
To będzie spotkanie w Brukseli, tak, a Marcin Przydacz będzie odpowiadał w kancelarii za sprawy międzynarodowe.
Jak duża część pracowników poprzedniego prezydenta Andrzeja Dudy zostanie w pańskiej ekipie, w pańskiej kancelarii?
Pewnie za, za wcześnie, panie redaktorze, drodzy państwo, na taką e, klarowną statystykę. Trzeba powiedzieć jasno, że pan prezydent Andrzej Duda w ciągu dziesięciu lat zbudował bardzo profesjonalną e, kancelarię z wieloma sukcesami samego prezydenta i kancelarii. E, Pracuje w obecnej kancelarii e, wielu doskonałych fachowców, z którymi już współpracuję i z którymi współpracują osoby, które przyszły ze mną do kancelarii prezydenta elekta na razie. W związku z tym od tego chciałbym zacząć, że to na pewno profesjonalny zespół ludzi, którzy współpracowali z prezydentem Andrzejem Dudą i to też do, zostanie w pewnym sensie zauważone w kształcie kancelarii, którą ja tworzę, bo z całą pewnością jeden z ministrów, minister Wojciech Kolarski, z czego się bardzo cieszę, będzie dalej kontynuował swoją misję w kancelarii prezydenta, teraz w kancelarii prezydenta Karola Nawrockiego.
A co z szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego? Czy prawdą jest, że zostanie nim Sławomir Cenckiewicz?
Nie chcę robić zbyt wielu uników w dyskusji z panem redaktorem.
Jest pan specjalistą od uników.
No ale to nie w tej, nie w tej dziedzinie, tak, to, to prawda.
Na ringu.
Chociaż zawsze byłem bardziej specjalistą od ataków niż od uników, jeśli chodzi o sport. Biuro Bezpieczeństwa Narodowego, mogę, panie redaktorze, drodzy państwo, powiedzieć, że jest już gotowe, ale dzisiaj za szybko, żebym podał wszystkie nazwiska w programie pana redaktora. Mówiliśmy o ministrze od spraw międzynarodowych, o ministrze, który będzie takim symbolicznym łącznikiem, bardzo doświadczonym też obu kancelarii, kancelarii Andrzeja Dudy i Karola Nawrockiego. Dzisiaj wyklarował się skład Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Będą to na pewno specjaliści i cywile, i wojskowi, którzy będą dbać o państwa bezpieczeństwo.
Ale pan Cenckiewicz jest w orbicie zainteresowań, tak?
Oczywiście tak, profesor Sławomir Cenckiewicz, jak wiemy, to nie tylko naukowiec,